Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei. I zaczynamy od fal, jakie wywołuje wygranie przez Johnny'ego Deppa procesu o zniesławienie przez Amber Heard. I nie będziemy tutaj omawiać procesu ani jego szerszych skutków społecznych zbyt szczegółowo, po to zapraszam na odcinek na Wojnie Idei, który był w zeszłym tygodniu, ale zerkniemy tutaj na artykuł na ten temat ze środowiska feministycznego. Dla krytyki politycznej pisze pani Maja Staśko, którą najbardziej w tej całej sprawie boli to, że może to pomnożyć stereotypy wobec kobiet, które są ofiarami. I w ogóle wspomnijmy, że artykuł praktycznie zaczyna się od tego, że autorka zaznacza, że ona sama pada ofiarą hejtu przez samo mówienie o takich rzeczach, a kolejno słusznie zauważa, że to nie był proces o to, czy i kto kogo bił, tylko właśnie o pomówienie. I przez to, jak czytamy, tu chodzi o wizerunki. To jedna z największych szkód tego procesu. Gdyby niezależni eksperci dowiedli, że Depp jest ofiarą przemocy, to ruch MeToo otrzymałby kolejny aspekt – skrzywdzonego mężczyznę. Zamiast tego mamy wzajemną nawalankę na wykupionych świadków i powielanie stereotypów, które uderzają w ofiary. I to jest czyste złoto. Bo zwróćcie uwagę, że w ruchu MeToo przecież nie były wymagane żadne procesy, tylko nagonki medialne i wyrokowanie, kto jest ofiarą, a kto jest oprawcą, kręciły się na deklaracjach pokrzywdzonych kobiet, z których wiele tych deklaracji było prawdziwych, ale niektóre były nieprawdziwe, niektóre były przesadzone, a niektóre były wręcz zaplanowanymi oszczerstwami. A tutaj, mimo że mamy nagranie, w którym Amber Heard sama przyznaje, że biła Johnny'ego, to to jest za mało. Musieliby dowieść tego niezależni eksperci. Dopiero wtedy mężczyzna mógłby zostać uznany za ofiarę przemocy. I wiecie, okej, jasne, rzeczywiście przydałoby się oficjalne udowodnienie, zanim się kogoś uzna za ofiarę przemocy, ale kiedy domniemanymi ofiarami były kobiety, to środowiska feministyczne wcale nie potrzebowały opinii niezależnych ekspertów ani żadnego procesu prawnego. I to jest ekstremalnie jaskrawy przykład podwójnych standardów. Warto sobie to zapamiętać i przypominać to za każdym razem, gdy takie osoby będą się zarzekały, że według nich feminizm polega na równym traktowaniu kobiet i mężczyzn. Nie, wcale nie. Takie działania mówią coś kompletnie innego. I wiecie, też dla jasności przypomnijmy, że w całym tym procesie Johnny Depp nie jest tym dobrym, broń Boże, ani nic z tych rzeczy, bo też jak było wyjaśniane tam w materiale na Wojnie Idei, on ma bardzo wiele za uszami w tej relacji. I ten artykuł niżej przechodzi też przez przynajmniej niektóre grzechy obu stron, również to jak Amber używała stereotypów, żeby atakować Johnny'ego, ale wszystko to jest przeplatane historiami skrzywdzonych kobiet i rozpisywaniem, jak oskarżenia o pomówienie służą do uciszania ofiar. No tam kij z tym, że tutaj to było faktyczne, udowodnione przez sąd pomówienie, prawda? I wiecie, wszystko to wygląda tak, że no może i sąd orzekł, że kobieta próbowała zniszczyć mężczyznę fałszywymi oskarżeniami i wyszło na jaw, jak stronnicza była opinia publiczna, pierwotnie wierząc bezkrytycznie tej kobiecie, która przedstawiała się w roli ofiary, ale największym problemem jest tutaj możliwy wzrost stereotypów wobec kobiet.
Czy to na pewno jest największy problem w tej sytuacji? Bo wiecie, wygląda to trochę tak, jakby pewne grupy, które bardzo głośno krzyczą o tym, że zawsze stoją po stronie ofiar, faktycznie stawiały po ich stronie tylko gdy popycha to ich narrację polityczną. Bo to jest narracja polityczna, tak? Stoimy po stronie ofiar, dajcie nam władzę, jakiś rodzaj władzy. A w innych wypadkach to interesuje ich tylko to, żeby ta ich narracja polityczna nie osłabła w świadomości mas. Nieważne, kto był teraz ofiarą, pamiętajcie, kto jest największą ofiarą i że to my te ofiary reprezentujemy. Kochane pieniążki przyślijcie czytelnicy i pamiętajcie, na kogo zagłosować. Ale to jest tylko takie moje wrażenie. Kolejno, według doniesień Gazety Wyborczej w najbliższej kampanii wyborczej Prawo i Sprawiedliwość zaproponuje zwiększenie świadczenia 500+ o 200 zł. Program Rodzina 500+ istnieje od 2016 i od tamtego czasu kwota wypłacana rodzicom nie była waloryzowana. Instytut Emerytalny zwraca uwagę, że gdyby funkcjonowały podwyżki takie jak w przypadku emerytur, to 500+ wzrosłoby dziś do 614, złotych. Nie zaprzeczam, ale też nie potwierdzam, że przedstawimy propozycję w sprawie waloryzacji. Dziś wartość tych pieniędzy jest mniejsza niż kilka lat temu, kto by pomyślał. Wydaje się, że 500+ należałoby zrewaloryzować, mówi w Polskim Radiu poseł PiS Piotr Lisiecki. Z kolei rzecznik rządu Piotr Müller mówił, że nie ma w tej chwili decyzji o podwyżce świadczeń 500+ do 700 zł, ale nie wykluczam, że jakieś modyfikacje mogą nastąpić. Kolejną zmianą, jaką ma zaproponować PiS, są zmiany w kodeksie pracy. Tak donosi Fakt. Chodzi o 9-tygodniowy urlop ojcowski i dodatkowych 7 dni urlopu. Podobno może się pojawić też podwyżka płacy minimalnej, a tarcza antyinflacyjna ma zostać przedłużona do końca roku. Zobaczymy, czy i co z tego rzeczywiście będzie realizowane. To są na razie doniesienia prasowe, tak? Ale chyba nie ma co się dziwić, że w najbliższych miesiącach najpewniej będą różnego rodzaju bonusy zapowiadane i wprowadzone w kolejnych tygodniach, miesiącach, tak aby zdążyć je wprowadzić przed wyborami, które są na jesień w przyszłym roku. Także w ten czy w inny sposób myślę, że bezpiecznym założeniem jest, że coś będzie się działo i jakieś dodatki będą. Jakie dokładnie, to jeszcze zobaczymy. Następnie, jak zauważa The Guardian, negatywne opinie o Rosji ograniczają się głównie do zachodnich liberalnych demokracji, jak wynika z sondażu. Z dorocznego światowego badania postaw wobec demokracji wynika, że wiele krajów utrzymuje pozytywną opinię wobec Rosji, w świetle konfliktu na Ukrainie oczywiście mówimy. Coroczny indeks percepcji demokracji przeprowadzony po inwazji na Ukrainę już obejmuje 52 duże kraje z dużą populacją na całym świecie. Negatywne poglądy na temat Rosji są w dużej mierze ograniczone do Europy i innych liberalnych demokracji. Pozytywne opinie o Rosji przeważają w Chinach, Indonezji, Egipcie, Wietnamie, Algierii, Maroku, Malezji, Pakistanie, Arabii Saudyjskiej i wielu innych.
Wśród krajów o najbardziej negatywnym stosunku do Rosji znalazły się Polska, Ukraina, Portugalia i Szwecja. Polska jest krajem, w którym jest najwięcej jednoznacznie negatywnych opinii o Rosji, to jest 87% społeczeństwa ma taką opinię i to jest nawet nieco więcej niż na Ukrainie, co ciekawe. I to wszystko tylko po raz kolejny przypomina, że to, co do nas dociera w Polsce, prawda, to nie jest perspektywa całego świata. To, co jest u nas w mediach, tak, że zasadnicza jednogłośność, z jaką nasi politycy się wypowiadają w temacie potępiania Rosji, i bardzo dobrze, ja się bardzo cieszę, że tak to jest, ale nie wszędzie na świecie tak to wygląda. I nawet w Europie, na przykład na Węgrzech, tylko 32% negatywnie ocenia Rosję, też no, z powodu tego, jak tamten rząd jest dogadany prawdopodobnie z Putinem, prawda? W sensie prawdopodobnie z tego powodu, bo to nie jest prawdopodobne, że tak są dogadani. A w wielu miejscach, w Europie nawet jeżeli większość negatywnie ocenia Rosję, to jest to bardziej zróżnicowane niż u nas. W Wielkiej Brytanii 2/3 obywateli ma jednoznacznie negatywną opinię o Rosji, no ale 1/3 nie ma takiej oceny, tak? U nas jest 87%, te dysproporcje nie są aż tak duże. Natomiast jeszcze co ciekawe, zróżnicowane opinie na temat Rosji nie wykluczają się z silną sympatią wobec Ukraińców. I ogólnie większość krajów na świecie, w większości krajów na świecie większość obywateli opowiada się za pomocą ukraińskim ofiarom wojny, nawet jeżeli nie mają negatywnego oceny Rosji. Kolejno ciekawostka. W poniedziałek z okolic Times Square w Nowym Jorku usunięto ostatnią budkę telefoniczną w tym mieście. Ostatnia zdemontowana budka w Nowym Jorku trafi teraz do lokalnego muzeum jako eksponat wystawy prezentującej miasto sprzed ery cyfryzacji i upowszechnienia się telefonii komórkowej. Następnie z badań przeprowadzonych dla platformy Consumer Affairs wynika, że aż 81% Amerykanów z pokolenia milenialsów kocha swoje zwierzęta domowe bardziej niż niektórych członków swojej rodziny. Przypomnijmy, że milenialsi to nie jest młodzież, bo w badaniu byli to ludzie w wieku od 27 do 42 lat. Tyle lat mają teraz milenialsi. Aż 57% ankietowanych uznała, że swojego psa lub kota kocha bardziej niż rodzeństwo, a połowa badanych kocha zwierzęta bardziej niż własną matkę. Co ciekawe, aż 30% ankietowanych stwierdziło, że kocha swojego pupila, że darzy swojego pupila silniejszym uczuciem niż swojego partnera. Emocjonalne przywiązanie do zwierząt łączy się także z niechęcią do posiadania dzieci. 58% milenialsów wolałoby mieć psa lub kota niż zostać rodzicem. I oczywiście w trosce o zwierzęta nie ma nic złego, lecz gdy przyjrzymy się temu bliżej, to zmiana naszego stosunku do zwierząt może jawić się jako objaw poważnego kryzysu społecznego. Przytoczone wyniki badań pokazują nie tylko przemianę w naszym podejściu do zwierząt, lecz także mówią wiele o kondycji naszego społeczeństwa, tak pisze Klub Jagielloński. I mają w tym trochę racji, ponieważ zwróćmy uwagę, że te wyniki badań pokazują, że to nie jest po prostu większa troska o zwierzęta, to jest większa troska o zwierzęta kosztem relacji z ludźmi. To nie jest postawa bardzo kocham moje zwierzę, bo w tym nie ma absolutnie nic złego, tylko kocham moje zwierzę bardziej niż własną matkę lub niż własnego partnera. I to nie jest ja chcę mieć zwierzaka, tylko chcę mieć zwierzaka, a nie chcę mieć dziecka.
I jak czytamy dalej, problem z nawiązywaniem i utrzymaniem relacji międzyludzkich staje się coraz bardziej powszechny. Wynika to w dużej mierze z tego, że ludzie chcą coraz bardziej podkreślać swoją autonomię i niezależność. I boją się, że inne osoby mogą być dla nich zbyt dużym ograniczeniem, bo tak właśnie jest. Relacja z drugim człowiekiem zawsze jest jakąś formą ograniczenia, tak jest. Zwierzęta, mimo że oczywiście wymagają czasu i uwagi, nie są ludźmi i stawiają mniejsze wymagania, na pewno mniejsze niż na przykład dziecko. I w ten sposób próbuje się zapełnić pewną lukę, lecz jak tutaj jest napisane, nigdy się to w pełni nie udaje. A na koniec jeszcze bardzo miła ciekawostka. Okazuje się, że po publikacji ostatniej prasówki, w którym wytykaliśmy, że Onet publikuje fałszywe informacje na temat tego, kto w Polsce i na świecie pada głównie ofiarą morderstw, Onet poprawił swój artykuł. Fragmenty mówiące o tym, że większość ofiar zabójstw to kobiety, zastąpiono poprawną, zgodną z danymi GUS treścią, że większość ofiar stanowią mężczyźni, około 2/3 wszystkich morderstw. Dlatego ja bardzo dziękuję Wam wszystkim, wszystkim widzom, którzy podawali ten odcinek dalej, którzy mówili o tym i wiem, że kilkoro z Was napisało do Onetu z prośbą o wyjaśnienia. Bardzo możliwe, że właśnie po tym została ta zmiana zastosowana, więc zadziałało. Dało się coś poprawić. Bardzo Wam wszystkim tutaj dziękuję. I co prawda nigdzie w tym artykule na Onecie nie ma informacji, że zaszło sprostowanie i tak samo nie było to sprostowanie ogłaszane na żadnej stronie głównej, ale to i tak jest lepsze niż nic. A wspomnijmy też, że TVP Info podłapało temat i zrobiło z tego artykuł, prawda, że youtuber zdemaskował kłamstwo Onetu. I tak na marginesie, ciekawostka, podlinkowanie mojego filmu w artykule na TVP Info niestety nie przekłada się na żaden skok wyświetleń, sprawdzałem, miałem nadzieję, ale tak czy siak, ja oczywiście bardzo dziękuję, że mainstreamowe medium zwróciło na to uwagę i podało te informacje dalej. Natomiast, tak jak już pisałem też na Facebooku, jeśli mógłbym coś zasugerować redaktorom z TVP Info, to mogliby jeszcze pomóc w rozpromowaniu tych poprzednich prasówek, gdzie mówiliśmy o pewnych innych manipulacjach. Gdyby to też się dało wrzucić na TVP Info, to byłbym bardzo, naprawdę bardzo wdzięczny. I jeszcze ciekawostka na koniec. Fascynująca historia gościa, który postanowił zbudować sobie katedrę i zrobił to. W 1961 roku Justo Gallego Martinez, bardzo możliwe, że źle to wymawiam, <clears throat> w podzięce za wyleczenie z gruźlicy poprzysiągł postawić pod Madrytem ogromną katedrę. Justo rozpoczął pracę bez projektu i bez pozwolenia na budowę. Katedra w Melladora del Campo koło lotniska Barajas pod Madrytem powstała z odpadków, starych poniszczonych cegieł, odzyskanej blachy falistej, plastikowych butelek czy części samochodowych. Od 60 lat znosi je cierpliwie na teren budowy. Justo Gallego Martinez zwany jest przez miejscowych El Loco, czyli wariat. Budowniczy wznosi świątynię z recyklingu prawie bez niczyjej pomocy. Jego dzieło ma 50 metrów długości.
20 metrów szerokości, a żelazna kopuła wznosi się na wysokość 40 metrów. To jest zdjęcie z 2016 roku. W pracach w świątyni pomagała mu początkowo rodzina. Z czasem na związanych szmatami i kawałkami drutu rusztowaniach pojawili się też wolontariusze i zaczęły spływać anonimowe datki. Niezwykłego ducha Don Justo docenili w końcu służący mu radą architekci i chętni do założenia swoich dzieł w katedrze artyści. Wiedzę o budowie katedr samouk spod Madrytu czerpał z książek. Wybrał styl romański, ponieważ wiedział, że jego życie jest za krótkie na wyszukany barok czy gotyckie zdobienia. Własnoręcznie malował proste witraże, nadając dziś wnętrzu apokaliptycznej budowli niezwykłego, ciepłego uroku. W maju 2021 roku Justo przekazał katedrę organizacji Misioneros de la Paz, czyli Posłańcom Pokoju, katolickiej organizacji pozarządowej, która pomaga ubogim w ponad 50 krajach. Organizacja szybko wkroczyła do katedry, porządkując bałagan, wygładzając pęknięcia, wzmacniając łuki i stawiając ściany. Podczas pierwszych oględzin inżynierowie byli mile zaskoczeni. Przy tak niewielkiej wiedzy na temat budownictwa to tak jakby wymyślił architekturę w swojej głowie, powiedział jeden z nich. Chociaż nie mogli być pewni, że katedra jest całkowicie stabilna, to byli zaskoczeni, jak starannie została zbudowana i nie mieli wątpliwości co do tego, że warto było ją uratować. A sam Gallego Martinez zmarł w Madrycie w zeszłym roku 28 listopada w wieku 96 lat. Cały artykuł z całą jego historią jest oczywiście w opisie. No i to tyle. Na koniec jeszcze mała informacja. Na sklepie w końcu pojawiły się nowe wzory na koszulki i na kubki. Na kubkach jest ten sam wzór. Gorąco zapraszam, bo nie ukrywam, że mam wrażenie, że ten wzór wyjątkowo nam się udał. Link do sklepu też jest oczywiście w opisie i w przypiętym komentarzu będzie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. No i to tyle. Do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.